Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Jak widzicie, śniegu trochę napadało i jadąc na Mikołaje trzeba było naprawdę uważać, żeby się nie pośliznąć. Film wyszedł tak późno, ponieważ miałem sporo pracy, a też miałem otwarte inne projekty i nie lubię tak robić dwóch, trzech w jednym czasie. Więc wybaczcie za opóźnienie, mam nadzieję, że będziecie mieli jeszcze ochotę go obejrzeć. Ulubiony tunel do przygazówki. Jak widzicie, dojechaliśmy na miejsce do Gdyni. Z tego, co można wyczytać na stronie internetowej Motomikołai, to było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pięćset trzydzieści cztery motocykle i zebraliśmy łącznie sto dziewiętnaście tysięcy trzysta trzydzieści siedem złotych i dwadzieścia osiem groszy. Jest to całkiem fajna kwota, gdyż rok temu motocykli było o trzysta więcej prawie, bo osiemset pięć, a zebrane było siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych i sto euro. No w dwa tysiące dwudziestym roku oczywiście nie odbyła się parada ze względu na pandemię, ale w dwa tysiące dziewiętnastym roku było to tysiąc trzysta sześćdziesiąt maszyn i zaledwie, mówię zaledwie w porównaniu do tego roku, osiemdziesiąt trzy tysiące złotych, więc naprawdę duży sukces tej akcji w tym roku. Jak widzicie, tutaj już jest zbiórka. Wszyscy ustawiają się na linii startu. A tutaj my jako marszale, czyli osoby pomagające w tej paradzie dla organizatorów, że blokujemy, w zasadzie to jedziemy na konkretne skrzyżowania i blokujemy ruch w momencie przejazdu parady, żeby czasem nikt nie chciał, e, z samochodów dołączyć się do tej parady i nie spowodował jakiegoś zagrożenia. Jak widzicie po nagraniu z GoPro, niestety pogoda nie dopisywała i było sporo deszczu, ale było warto. Ja już dojechałem na swoje skrzyżowanie, pierwsze z dwóch, w tym roku trafiły mi się dwa. Mamy już początkową grupę marszali, która jedzie na następne skrzyżowania. I mamy już właściwą paradę. Oczywiście całego przejazdu nie będę wam pokazywał, bo trwał on chyba z piętnaście czy dwadzieścia minut, ale trochę tutaj zobaczycie maszyn. A może widzicie siebie? Dajcie znać w komentarzu.
Niektóre maszyny naprawdę pięknie przystrojone. Tak jak ta, czy tutaj następna, która przejedzie. No cudo normalnie. I jadę na drugi punkt, w którym trzeba zatrzymać ruch i ewentualnie kontrolować przechodniów. Oczywiście wyprzedzanie całej tej kolumny odbywa się w granicy dozwolonej prędkości, ale też było dość mokro, więc trzeba było uważać, żeby nie wywalić się na drodze. Tu już dojeżdżam na stadion. Zdjęć ani filmów z drugiego punktu nie ma, ponieważ to w zasadzie byłoby powtórzenie tego pierwszego, czyli przejazd. Tutaj nie wjechałem bezpośrednio na stadion, ponieważ pojechałem ustawić się przy samochodach, które potem jadą do szpitala. I jak widzicie, motocykliści dojechali już na stadion w Gdańsku. Kolejni marszale dojechali. Powiem wam, że jak na taką pogodę, gdzie co chwila coś padało, co chwila coś zawiewało, to pięćset pięćdziesiąt motocykli to naprawdę było sporo. I nie ma co ukrywać, zmarzłem, może nie tyle w nogi, w klatkę, co dłonie, przede wszystkim końcówki palców to mi odpadały. No ale warto było jak co roku przyjechać na Motomikołaje. Fajnie, że w tym roku mogłem też coś pomóc troszkę w tej organizacji, chociaż potamować ten ruch. A tutaj już jedziemy do szpitala na Polankach, więc cały przejazd już się kończy. I powiem wam ze swojej strony tak. Jeżeli ktoś nawet raz nie był na tych Mikołajach, to naprawdę polecam. Warto jest pojechać. Owszem, troszkę można zmoknąć, troszkę można zmarznąć, może trochę napada nad ciebie śniegu, ale sam wyjazd jest naprawdę pozytywny i przeżycie ekstra. Więc jeżeli macie motocykl albo zamierzacie kupić w przyszłym roku, to serdecznie zapraszam na Motomikołaje dwa tysiące dwadzieścia trzy. Na razie, cześć!